Witam wszystkich bardzo serdecznie na Speed Meeting, czyli krótkiej rozprawce o. Są to, jest to taka forma spotkań z Wami, którą wymyśliliśmy w fundacji jako krótkie filmy, nagrania do dziesięciu minut, w których będziemy poruszali tematy z zakresu psychologii, pedagogiki, wychowania czy socjologii. Jeżeli one Wam się spodobają, będziecie wyciągać z nich jakąś wiedzę i będziecie chcieli, żebyśmy dalej takie nagrania przygotowywali, to będziemy wtedy co jakiś czas właśnie wrzucać tego typu nagrania. Więc nie będziemy już przedłużali, tylko witam Was serdecznie na dzisiejszym Speed Meeting, czyli krótkiej rozprawce o kodzie językowym rodziny. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat właśnie kodu językowego rodziny i tego, w jaki sposób kod językowy wpływa na rozwój dziecka. Jest to bowiem taki temat, który w zakresie rozwoju dziecka jest bardzo często pomijany, a ma on niezwykłe znaczenie, jeżeli o ten rozwój dziecka właśnie chodzi, i to od samego początku jego istnienia. Ponieważ jeżeli zaczynamy rozmawiać o kodzie językowym, czyli o języku, musimy też przejść przez taki krótki etap w naszej rozprawce o nauce mowy. I to, co jest ważne, to dziecko pierwsze dźwięki, jakie słyszy jeszcze w okresie prenatalnym, kiedy jest w łonie matki, to są to dźwięki o niskiej częstotliwości. Jeżeli chciałby sobie ktoś teraz zwizualizować ten dźwięk, to jest to dźwięk na przykład kosiarki. Natomiast to, co jest bardzo ważne, to zarówno łożysko, jak i wody płodowe wpływają na to, że ten dźwięk jest bardzo mocno przytłumiony. I to jest taki dźwięk, jak zanurzymy głowę pod wodę w basenie i słyszymy rozmowy innych ludzi, albo kiedy zasłonimy sobie uszy rękoma. To, co jest bardzo ważne, w dwudziestym szóstym tygodniu ciąży, czyli około szóstego miesiąca tej ciąży, dziecko zaczyna słyszeć głos ludzki. I to jest taki moment, kiedy możemy zacząć dziecku czytać książki, możemy dziecku śpiewać, możemy z dzieckiem po prostu rozmawiać. Jaki to ma wpływ na jego rozwój, to za chwilę się przekonacie. Natomiast kolejnym bardzo ważnym etapem jest trzeci trymestr, czyli początek dwudziestego ósmego tygodnia, kiedy dziecko zaczyna rozpoznawać głos własnej matki i z tym głosem już się bardzo długo nie rozstanie. I czy jest to istotne, czy nie jest to istotne? No i tutaj e, oczywiście ja bym chciał to porównać, czy odnieść się do gustu muzycznego, bo nie wiem, czy wiecie, ale gust muzyczny można również u dziecka kreować. Jest to jak najbardziej element takiej pedagogiki czy rozwoju, który, w którym, na który macie wpływ. E, I zacznijmy od tego, że dziecko, które słyszy głos matki, jest dzieckiem, które rodzi się spokojniejsze, Jest potem też dzieckiem spokojniejszym i co chyba najważniejsze dla rodziców, takie dziecko można szybciej za pomocą tego głosu właśnie uspokoić. I to jest taki element bardzo ważny, na który tutaj młodym mamom, które mają jeszcze swoje dzieciątka w łonie, chciałbym zwrócić uwagę, jeżeli chcecie, żeby wasze dziecko było przy was potem spokojniejsze, było łagodniejsze, to mówcie do niego jak najwięcej. Jak najwięcej czytajcie, śpiewajcie, żeby ten głos do niego docierał, to wtedy ono też będzie się zgodnie z tym głosem rozwijać. I to, co pokazują badania, to też to, że dzieci, którym się czyta już w łonie matki lub mówi się do nich, rozwijają się o wiele lepiej pod względem neurologicznym. Nie ma tutaj absolutnie żadnej nowości w tym, dlaczego tak się dzieje, ponieważ im więcej dajemy dziecku bodźców, tym więcej tworzy się połączeń neuro, tych neuronowych, tych, tych nerwowych na synapsach naszego mózgu, więc jest ich więcej, dajemy pożywkę naszemu mózgowi, dzięki temu też ten rozwój neuronalny jest o wiele, wiele lepszy. To, co jest też kluczowe, to fakt, że ilość dźwięków i ich rodzaj, ich właściwości już w łonie matki mogą kształtować preferencje dziecka. Ja tutaj na dole podałem wam link do jednego artykułu, gdzie naukowcy opisują, w jaki sposób można jeszcze do dziesiątego roku życia dziecka gust muzyczny kreować. Natomiast ja kiedyś widziałem taki film z badaniem, gdzie wybrano dwie matki. Jak zaszły w ciążę, od samego początku naukowcy je badali. Jedna była, grała na harfie, muzykę klasyczną, natomiast druga była fanką heavy metalu. I badano, czy preferencje muzyczne matek mają wpływ na rozwój i funkcjonowanie dziecka. No i przez całą tą, cią- tą ciążę z tymi matkami przebywano, badano właśnie, jak zachowuje się dziecko w ich łonie. Natomiast najważniejsze stało się po ich urodzeniu, czyli naukowcy zbadali, jak te dzieci, czy one reagują w ogóle na ten, na ten, na ten rodzaj muzyki. I co się okazało, że w przypadku dziecka tej matki, która słuchała ciężkiej muzyki metalowej, ono świetnie sobie radziło z tą muzyką, zasypiało, kiedy ją słyszało, natomiast kiedy puszczono muzykę graną na harfie, tą klasyczną, to to dziecko nie potrafiło się na tym skupić, było bardzo rozdrażnione i zasnąć przy tym nie mogło. W drugą stronę, u tej drugiej matki, która była harfistką, która grała na tej harfie, okazało się, że jej dziecko bardzo dobrze zasypia właśnie przy tej muzyce klasycznej. Natomiast kiedy puszczono ten heavy metal, to, to było właśnie w drugą stronę. Też rozdrażnione i nie mogło przy tej muzyce zasnąć. Czyli zobaczcie, jak bardzo ważne jest to, jakie dźwięki dziecko słyszy podczas okresu płodowego, ponieważ ma to wpływ też potem na jego, na jego rozwój. Dlatego tutaj moja rada jest taka, żeby w ciągu jeżeli mamy ciężarną kobietę w domu, to żeby wszystkie rzeczy domowe odbywały się naturalnie, żeby wszystkie odgłosy było słychać. To dziecko się przyzwyczaja wtedy i do odkurzacza, i do różnego rodzaju stukania. Wtedy też będzie bardziej spokojne, kiedy się urodzi, bo będzie z tymi już dźwiękami bardziej obeznane.
I to, co jest też elementem kluczowym w dzisiejszej dyskusji naszej, to jest to, że to, co mówimy i w jaki sposób mówimy, jest elementem stylu wychowawczego danej rodziny. Czyli język, to w jaki sposób się zwracamy do dziecka, będzie miało wpływ na to, jak ono będzie się dalej rozwijać. Jeżeli chodzi też o wpływ tego, co słyszymy na nasze preferencje i gusta, to z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć tylko tyle, że moja mama, kiedy ja byłem mały, słuchała bardzo często Maanamu i Budki Suflera, Kultu czy Kazika. I ja bardzo dzisiaj lubię te, te zespoły, lubię ich piosenki, większość znam na pamięć, szczególnie z te, które były na kasetach puszczane jeszcze wielo, wielokrotnie na naszej, na naszej wieży, więc ukształtował się mój gust muzyczny zgodnie z preferencjami mojej mamy, ponieważ była to muzyka, którą ja, ja cały czas w domu słyszałem. I przechodząc już do tematu, czyli kodu językowego rodziny, to mamy teorię Basila Bernsteina, który mówi o tym, że kodów, kody językowe mamy dwa. Jeden to jest kod językowy ograniczony, a drugi to jest kod językowy rozwinięty. Ja tutaj bym, ja często używam w, w, w mojej pracy czy, czy w publikacjach takiego, takiego nazewnictwa, że jest to kod językowy prosty, tak jak droga jest prosta, tak samo jest kod językowy prosty, lub jest to ten kod językowy taki zakręcony, no właśnie rozwinięty, czyli jest to taka droga bardzo z wybojami, z zakrętami. Nie jest ona monotonna, dostarcza nam o wiele więcej emocji. A jak te kody językowe wpływają na rozwój naszego dziecka? To teraz na moment wam zniknę. Jeżeli mówimy o kodzie językowym ograniczonym, to jest to kod językowy, który, o, przepraszam, który, w którym przewaga jest słownictwa potocznego. Występuje tam w tej rodzinie bardzo dużo takiego słownictwa, które jest stereotypowe, które jest powtarzalne. Odpowiedzi są też powtarzalne. Dzieci bardzo często już potrafią przewidzieć, co dany rodzic i w jaki sposób odpowie. Jest też tam przewaga zdań krótkich lub równoważników zdań. I tutaj konsultowałem się jeszcze dzisiaj z moją żoną, czym są właśnie te równoważniki zdań, tak żeby trochę temat pogłębić, i dostałem bardzo fajną, prostą wypowiedź. W kodzie językowym ograniczonym czy prostym taka, taka odpowiedź czy takie zdanie brzmiałoby bilet do Poznania. Czyli ktoś podchodzi do kasy i mówi bilet do Poznania. Natomiast w kodzie językowym rozwiniętym usłyszymy: dzień dobry, chciałbym kupić bilet do Poznania.
No i tutaj różnica jest oczywista, jest więcej, więcej słów, jest zupełnie inna też forma wyrażania, też ekspresji, która jest też elementem kodu językowego ograniczonego, ponieważ tam do ekspresji wyraża się głównie mimiki i gestów. Jest bardzo mało słów w tym wszystkim, co, co mm, słowa nie przynoszą tam właśnie jakichś emocji, jakichś tam właśnie takich mm, ekspresyjnych rzeczy. W słabym stopniu taki kod językowy ograni- pobudza psychikę dziecka. To jest to, co też powiedziałem. Im mniej mamy słów, im mniej słów używamy, tym mniej one pobudzają rozwój naszego mózgu. I często używa się zdań rozkazujących, czyli właśnie mówi się idź, zrób coś. Nie ma tam właśnie takiej polemiki z dzieckiem, nie ma tam właśnie takiej rozmowy, jest tylko używanie zdań rozkazujących. I, a kod językowy rozwinięty, jak widzicie, jest przeciwieństwem. Mamy tam ubogacone słownictwo. Ja kiedyś czytałem, że do dzieci nie powinno się czytać jakichś książeczek o pszczółkach, tylko powinno im się czytać normalne gazety. Tam, gdzie, gdzie są słowa, które dzieci mogą się ich uczyć, mogą pytać o ich zrozumienie. Jest zawsze odpowiedzi są dostosowane do sytuacji, to nie są stereotypowe odpowiedzi. Jest przewaga zdań rozbudowanych. Rodzice mówią zdaniami rozbudowanymi. Ja wiem, że to jest trudno zawsze dziecku mówić zdaniem poprawnie zbudowanym, z dużą ilością słownictwa, synonimów czy wielu innych rzeczy. Natomiast jeżeli chcemy, aby nasze dziecko właśnie takiego kodu używało i też potem w odniesieniu do niego rozwijało się, to warto naprawdę poświęcić swój czas na to, żeby wtedy, kiedy ono się uczy języka, jak najwięcej takich słów używać. Słowa są też wyrazem ekspresji, mimiki. Często mówi się o uczuciach właśnie za pomocą słów. W dużym stopniu pobudzają psychikę i to, co jest bardzo też ważne, są różne typy zdań w rozmowie. Dziecko wie, że jeżeli jest zdanie rozkazujące, to raczej już z rodzicem nie będzie polemizować, ale ma też jeszcze zdania oznajmujące, pytające i wiele innych, które mogą sugerować na to, że jest to właśnie rozmowa i że my na etapie takim międzyludzkim porozumiewamy się za pomocą właśnie tych słów. I idąc już ku, ku konkluzji, pytanie takie na szybko do Was, co ma struś do kodu językowego? Nie się zastanawiacie, co ja wymyśliłem. Natomiast struś jest związany z pewną moją anegdotą jeszcze jako pracy nauczyciela. Kiedyś zostałem poproszony, żeby pójść do, na zastępstwo do klasy pierwszej. I tam w tej klasie miałem, oczywiście nauczycielka przygotowała mi cały zestaw, skrypty, materiały, miałem tylko iść po prostu i przeprowadzić tę lekcję. Ona dotyczyła rymów prostych. To ogólnie chodziło o to, że dzieci na końcu miały za zadanie stworzenie prostego rymu związanego z jakimś zwierzęciem. To miał być takie tam dokładnie rym A B i tyle, także nic trudnego, dzieci naprawdę świetnie się przy tym bawiły. No i tam potem na końcu sobie sprawdzamy, śmiejemy się oczywiście, no i jeden mi się zgłasza. No i tutaj bardzo przepraszam, ja postaram się ocenzurować słowo, ale no muszę użyć, żeby cytat, to jest cytat, żeby, żeby pokazać wam o, o, no, o co mi chodzi z tym kodem językowym. I nagle zgłasza mi się ten chłopiec i zaczyna i czyta tak. Czemu struś tak popier...
La. No i tak patrzę, trochę nie dowierzam, wszyscy tak w szoku, te dzieci nie wiedzą, o co chodzi. Ja mówię, przepraszam, powtórz, tak myślałem, że on zreflektuje się, że coś jednak nie gra, a on dalej, czemu struś tak popierla? Więc mówię, słuchaj, jakbyś mógł tak, jakbyś mógł tak, jeszcze wam się pokażę, przyjść tutaj do mnie do biurka, no i tak pytam, mówię, ale czy coś ci tu nie gra, może, może nie powinieneś tak używać takich słów w klasie, no przecież to jest nieładnie, możesz za to dostać jakąś uwagę. A ten chłopak z taką rozbrajającą szczerością patrzy mi w oczy i z takim, takim trochę zdziwieniem i, i, i mówi, ale o, o co panu chodzi, czemu pan się czepia, przecież strusie popierdala ją. No i <laughs> skończyła się lekcja, no i opowiadam to w pokoju nauczycielskim. No i oczywiście nauczycielka, no jak wstawiłeś mu uwagę, napisałeś do mamy, a ja tak mówię, no ale po co? Ja mówię, dlaczego? Mówię, te dziecko używa kodu językowego prostego, takiego, jakie wyniosło ze swojej rodziny. Jeżeli mama w domu mówi do taty, e, popier mm, do sklepu, bo się chleb skończył, no to dziecko uważa, że strusie też popier. Więc yy, proszę Państwa, to w jaki sposób mówimy, jakiego kodu używamy, naprawdę wpływa na rozwój naszych dzieci i one czasami używają tych słów nieświadomie i nie robią tego w żaden sposób celowo. E, słuchajcie, mam trzynaście minut na moim e, stoperze. Przedłużyłem troszeczkę, bo też wstęp miałem troszeczkę dłuższy, więc proszę mi to Proszę mi to, proszę mi to wybaczyć. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jeżeli Wam się podobało, to napiszcie jakiś skromny komentarz. Będziemy wiedzieć, żeby przygotowywać właśnie tego typu krótkie spotkania. I jeżeli macie pomysł na kolejny temat, który można by było tak w dziesięć minut ugryźć i fajnie o nim porozmawiać, to jestem jak najbardziej otwarty na Wasze e, propozycje. Także słuchajcie, dzięki wielkie za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.